Co roku obowiązkowo robię suszone pomidory. Jest to znakomity patent na wykorzystanie nadmiaru koktajlówek. Takie domowe suszone pomidory są dużo smaczniejsze niż te ze sklepu. Do suszenia wybieram pomidorki koktajlowe różnych odmian i pomidory typu cherry. Pomidory kroję w grube plastry. Większe pomidory kroję na 3-4 plastry, a małe koktajlówki kroję na połówki. Mam tutaj przygotowane około 3 kg pomidorów. Pokrojone pomidorki luźno układam na siatkach do suszenia. Ułożone na tackach pomidory daję do suszenia. Pomidory suszę w 60-65 stopniach Celsjusza do momentu, aż będą suche, ale nadal elastyczne. Wysuszone pomidory mają być pozwijane do środka, ale nie mogą być suche na wiór. Czas suszenia pomidorów zależy od tego, jak bardzo soczyste pomidory użyjemy do suszenia i od grubości pokrojonych pomidorów. Pomidory mam już pięknie wysuszone. Są wysuszone, elastyczne, ale nie są suche na wiór. Wysuszone pomidory przekładam do miski. Do pomidorów wsypuję 2 łyżeczki ziół prowansalskich, łyżeczkę suszonego oregano, łyżeczkę suszonej bazylii i łyżeczkę suszonego tymianku. Dodaję pół łyżeczki soli. Pomidory z przyprawami mieszam. To, jakie zioła dacie do pomidorów i ich ilość, możecie dostosować do własnych upodobań smakowych. Do słoików o pojemności 250 ml wkładam po 2 ząbki czosnku pokrojone na kawałki. Słoiki uzupełniam suszonymi pomidorami z przyprawami. Pomidory w słoikach zalewam olejem. Ja używam olej rzepakowy. Słoiki zakręcam i będę je pasteryzowała na mokro. Suszone pomidory pasteryzuję przez 5 minut od momentu zagotowania wody na średniej mocy palnika. Zapasteryzowane pomidory zostawiam do wystygnięcia. Rewelacyjne suszone pomidory są gotowe. Zimą będą idealne do sałatek i innych dań. Polecam obżarciuch.